Witaj w treningu oddechowym ze zdrowym impulsem. Usiądź wygodnie albo połóż się na plecach. Pamiętaj, że oddech to coś więcej niż automatyczny proces.
Zanim zaczniemy, weź spokojny wdech przez nos i długi wydech przez usta. Pozwól, by oddech płynął swobodnie. Niech stanie się Twoim przewodnikiem. Powiedz w myślach: moja prawa ręka staje się ciężka, teraz lewa ręka. Moja lewa ręka staje się ciężka. Obie ręce. Moje ręce są ciężkie. Przenieś to uczucie na nogi. Moje nogi są ciężkie. Poczuj, jak całe ciało otula przyjemne ciepło. Skieruj teraz uwagę na serce. Poczuj jego rytm spokojny, miarowy, pewny. Wdech, wydech. Mój oddech jest spokojny i równy. Skieruj swoją uwagę do okolicy brzucha. Poczuj, jak tam również rozchodzi się ciepło. Teraz zwróć uwagę na czoło. Moje czoło jest przyjemnie chłodne i rześkie. Myśli odpływają. Właśnie wykonałeś trening autogenny. Wróć do niego zawsze, kiedy twoje ciało lub głowa będą potrzebowały równowagi. Do zobaczenia w kolejnym treningu.